Cześć, ja jestem Ania i jestem ambasadorką marki SpaWear, która właśnie wypuszcza swoje dwa bestsellerowe mundurki Sonię i Lenę w kolorze beżowym. Powiem Wam, że materiał jest naprawdę elastyczny, jest wygodny, czuć, że jest taki oddychający. Wydaje mi się, że to jest zasługa bawełny w splocie właśnie tego materiału, z którego jest wykonany ten mundurek. Góra prezentuje się w taki oto sposób. Muszę Wam powiedzieć, że ta stójka tutaj bardzo mi się podoba. Dekolt, dzięki któremu możecie się bez obaw pochylać nad pacjentem, bo jest całkiem zakryty. Krótki rękawek, kieszonka tutaj, totalny top.
Do tego
Krój jest taki niby dopasowany, ale właśnie tutaj jest dosyć luźny, dzięki czemu można się najeść ciasta w socjalu i nikt nie zauważy. Wyglądają bardzo elegancko, mają tutaj fajne przyszycia, dzięki czemu wyglądają, jakby były tak złożone na kancik. Do tego duża ilość kieszeni. Zobaczcie, że są dwie kieszenie tutaj, dwie kieszenie po bokach, no i dwie kieszonki tutaj z góry, co jest ekstra, bo nie wiem jak wy, ale ja noszę masę rzeczy ze sobą.
tutaj właśnie
Wygodna gumeczka, ładne dopasowanie. No a do tego wszystko wygląda bardzo, bardzo elegancko.